Pododdziale baczność! Pododdziale marsz!
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Łukasz Tukaj, będę miał zaszczyt poprowadzić dzisiejszą uroczystość. Za chwilę rozpocznie się uroczysta zbiórka z okazji przekazania i poświęcenia nowego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla jednostki OSP w Sadowie. Za moment zostanie złożony meldunek o gotowości do rozpoczęcia uroczystości. Meldunek złoży druh Bronisław Tukaj, komendant gminny ZOSPRP w Koszęcinie, pełniący dzisiaj funkcję dowódcy uroczystości. Meldunek przyjmie zastępca Śląskiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, a zarazem członek Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Katowicach, starszy brygadier Rafał Świerczek.
Pododdziale baczność! Na prawo! Patrz! Panie brygadierze, dowódca uroczystości, komendant gminny Tukaj melduje. Pododdziały Straży Pożarnej Gminy Koszęcin na uroczystej zbiórce z okazji przekazania nowego wozu ratowniczo-gaśniczego dla jednostki OSP w Sadowie. Baczność! Na prawo! Patrz! Poczet flagowy do wciągnięcia flagi państwowej. Marsz!
Ratowniczo-gaśniczego dla jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Sadowie. I tak staraniem Zarządu Ochotniczej Straży Pożarnej w Sadowie, mając na względzie potrzebę podnoszenia gotowości bojowej tej jednostki, przy wsparciu środków finansowych pochodzących, jak powiedział druh prezes, z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji oraz Gminy Koszęcin, dokonano zakupu nowego średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla OSP w Sadowie. O odebranie proszę oczywiście druha prezesa OSP w Sadowie Mateusza Skolik, w asyście naczelnika i kierowcy wozu bojowego.
Baczność! Oznaczeni do odbioru samochodu wystąp!
Do oficjalnego przecięcia wstęgi zapraszam jeszcze raz starszego brygadiera Rafała Świerczka, wójta Zbigniewa Seniów oraz starszego brygadiera Janusza Budę.
Z przewodniczącym Rady Gminy Michałem Aniołem. Uwaga na 3, 4. Jest, szanowni państwo. Poproszę o brawa.
Dawaj!
Teraz zostanie złożony meldunek o zakończeniu dzisiejszej uroczystości.
Panie brygadierze, twórca uroczystości tutaj, melduje zakończenie. Pododdział baczność! Tył! Rozejść się, spocznij!
Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę. Zapraszam na część nieoficjalną.